No dobrze, zajmijmy się tematem, który, no cóż, na pierwszy rzut oka wydaje się totalnie sprzeczny. Bo jak myślimy o sztuce starożytnej Grecji, to od razu mamy w głowie harmonia, porządek, no doskonałość. A co jeśli powiem, że kluczem do tej całej doskonałości było celowe łamanie idealnych zasad? I to jest właśnie cała zagadka. Partenon, ten symbol klasycznego ideału, okazuje się być pełen subtelnych krzywizn. Jego fundamenty wcale nie są płaskie, kolumny też nie są idealnie pionowe. No to pytanie brzmi, dlaczego architekci, którzy tak dążyli do perfekcji, uciekali się do takich, no powiedzmy sobie szczerze, trików? To nie będzie zwykła lekcja historii sztuki. Potraktujmy to raczej jak dochodzenie. Spróbujemy wspólnie odkryć, jak Grekom udało się pogodzić ten czysto matematyczny ideał z niedoskonałością ludzkiego oka. I jak w ten sposób stworzyli dzieła, które, no cóż, do dziś definiują nasze pojęcie piękna. Więc sekcja pierwsza, epoka sprzeczności. Zobaczymy, w jakim świecie zrodziły się te arcydzieła. Bo żeby zrozumieć tą sztukę, musimy cofnąć się w czasie, wejść do świata, w którym ona powstała. A Grecja w piątym wieku przed naszą erą, oj, to było miejsce pełne sprzeczności, dosłownie kipiące od napięć. To był czas naprawdę nieustannego napięcia. Zobaczmy, z jednej strony mamy ciągłe walki między miastami państwami, jakieś konflikty wewnętrzne, walki klas, a z drugiej ogromne poczucie jedności, siły narodowej, zwłaszcza po zwycięstwach nad Persją. I ten chaos i ta duma istniały obok siebie. To one właśnie kształtowały mentalność ówczesnych Greków.
I tu dochodzimy do kolejnej fascynującej sprzeczności. Jak to świetnie ujął Perykles. Kochamy piękno z umiarem. Co to tak naprawdę znaczyło? Ano to, że cała wspaniałość, cały ten splendor był zarezerwowany dla sfery publicznej, dla świątyń, dla budowli państwowych. A prywatnie? Ateńczycy żyli bardzo skromnie. Cała ta energia twórcza szła po prostu na rzecz wspólnoty.
Dobra, przejdźmy do zasad piękna, czyli do poszukiwania idealnej formuły. No bo jak w takim chaosie w ogóle znaleźć jakiś sens? I właśnie z tego napięcia, z tego całego bałaganu narodziła się wręcz obsesyjna potrzeba porządku i harmonii. Grecy doszli do wniosku, że odpowiedź musi leżeć w matematyce, a sztuka, sztuka ma być jej językiem.
I tu dochodzimy do kluczowego pojęcia. Kanon. Słuchajcie, dla Greków to nie była jakaś tam artystyczna konwencja, jakiś styl. Nie. To była głęboka wiara, że piękno da się uchwycić w matematycznym wzorze, że ono jest obiektywną, realną właściwością wszechświata, a zadaniem artysty jest ją po prostu odkryć i pokazać.
Ale jak bardzo konkretny był ten kanon? No to spójrzmy. Witruwiusz, czyli rzymski architekt, który czerpał garściami z greckich wzorców, podaje, że idealna fasada świątyni doryckiej musiała mieć szerokość dokładnie dwadzieścia siedem modułów. I dosłownie każdy element, od średnicy kolumny po wysokość grzymsu, wszystko było precyzyjnie określone przez liczby. A to doskonale podsumowuje myśl całej epoki. Słowa Polikleta, słynnego rzeźbiarza, to on, twórca posągu Doryforosa, dosłownie napisał traktat pod tytułem Kanon. Był przekonany, że całe piękno ludzkiego ciała tkwi w precyzyjnej, matematycznej proporcji każdej jego części do wszystkich pozostałych. Więc jak widać, ten pęd do matematycznej perfekcji absolutnie nie wziął się znikąd. Miał trzy solidne fundamenty. Po pierwsze, filozoficzne przekonanie, że kosmos jest logiczny i uporządkowany. Po drugie, naukowa obserwacja. Oni naprawdę badali proporcje w świecie natury. I po trzecie, czysta wiedza techniczna. Rozumieli prawa statyki, znali właściwości materiałów. Okej, a teraz dochodzimy do najciekawszego. Łamanie zasad dla doskonałości, czyli ten tajemniczy składnik. Bo właśnie w momencie, gdy wydaje nam się, że już złamaliśmy kod greckiego piękna, że wszystko opiera się na żelaznych regułach, odkrywamy, że to zaledwie połowa historii. Prawdziwa tajemnica kryje się tam, gdzie Grecy świadomie zaczęły te reguły łamać. No i to jest właśnie sedno całego paradoksu. Mieli przecież idealny matematyczny wzorzec, a mimo to architekci i rzeźbiarze z pełną świadomością wprowadzali do swoich dzieł, no właśnie, błędy. Pytanie brzmi, po co? Spróbujmy to sobie wyobrazić. Mamy świątynię zbudowaną ściśle, co do milimetra według kanonu. Każda linia pozioma jest idealnie prosta, każda kolumna idealnie pionowa. Wszystkie mają tą samą grubość, czysta, matematyczna, lodowata perfekcja. A teraz zobaczmy, co Grecy zbudowali w rzeczywistości. Coś zupełnie innego. To, co miało być proste, jest lekko wygięte. Kolumny są delikatnie pochylone do środka. Nawet ich grubość minimalnie się różni. I uwaga, to nie są błędy. Te wszystkie niedoskonałości były w stu procentach celowe. To były tak zwane korekty optyczne. Bo Grecy zrozumieli coś absolutnie fundamentalnego. Ludzkie oko to nie jest idealny instrument pomiarowy. Ono nas oszukuje. Długa, idealnie prosta linia? Naszemu oku wydaje się, że ona w środku się zapada. Kolumny na tle jasnego nieba wyglądają na cieńsze niż te w cieniu, a pionowe linie na skrajach pola widzenia sprawiają wrażenie, jakby się rozchylały na boki. Więc, żeby osiągnąć wrażenie doskonałości, Grecy musieli świadomie zdeformować obiektywną matematyczną rzeczywistość. I ten cytat Lizypa rzeźbiarza z czwartego wieku to jest po prostu esencja całej tej filozofii. Zobaczcie, co on mówi. To jest rewolucja w myśleniu. Nastąpiło przejście od tworzenia sztuki, która jest obiektywnie doskonała, do tworzenia sztuki, która wygląda na doskonałą w oczach człowieka, który na nią patrzy.
Dobrze, podsumujmy. Sekcja czwarta, miara wszechrzeczy, czyli sztuka na ludzką miarę. No więc co to wszystko oznacza? Jak pogodzić ten świat matematycznego ideału ze światem omylnego ludzkiego oka? Otóż, co najciekawsze, dla Greków tu wcale nie było żadnej sprzeczności. I to jest chyba najważniejsze do zrozumienia. Kanon i korekty optyczne to nie byli wrogowie. Wręcz przeciwnie, to były dwa narzędzia, które służyły temu samemu celowi – osiągnięciu idealnej harmonii. Kanon dawał im ten obiektywny, boski wzorzec oparty na prawach kosmosu. A korekty optyczne? One po prostu dostosowywały ten idealny wzorzec do naszej ludzkiej, niedoskonałej percepcji. I to jest chyba najważniejszy, ostateczny wniosek z całej tej historii. Mimo całego tego dążenia do ideału, do boskich proporcji, grecka sztuka nie była tworzona dla bogów, którzy mogliby ją podziwiać z jakiegoś idealnego punktu widzenia. Nie. Ona była tworzona dla ludzi. Dla ludzi stojących na ziemi. Jej ostatecznym sędzią nie była abstrakcyjna matematyka, tylko ludzkie oko i ludzki umysł.
A więc jakbyśmy mieli zebrać to wszystko w całość? Estetykę klasyczną można opisać w pięciu punktach. Po pierwsze, formy kanoniczne, czyli oparte na regułę. Po drugie, organiczne proporcje. Po wzorce czerpano z natury. Po trzecie, idealizowany realizm. Pokazywano świat, ale w jego lepszej, doskonalszej wersji. Po czwarte, statyczne piękno, czyli spokój i równowaga. I wreszcie po piąte, chyba najważniejsze, harmonia psychofizyczna, czyli idealne połączenie ciała i duszy.
Wydaje się, że Grecy doskonale rozumieli, że odpowiedź na to pytanie nie jest prosta. Że prawdziwe mistrzostwo to nie jest ślepe trzymanie się reguł. To jest wiedza, kiedy i jak je naginać, żeby stworzyć coś, co te reguły przekracza. Pytanie więc pozostaje otwarte i myślę, że warto się nad nim zastanowić. Czy prawdziwe piękno tkwi w doskonałych zasadach, czy może jednak w mądrości, która pozwala je łamać?